Cześć Wagi, Aga Sovilo z tej strony. Postawię dla Was kartę na okres luty, marzec 2020 i zobaczymy sobie, co tam u Was będzie słychać. Dobra? Oczywiście czytanie jest dla tych, dla których ściągnę informacje. Wcale to nie oznacza, że dla wszystkich, ale co tam do znudzenia się powtarzam, więc wiecie, o co chodzi. Zobaczmy. Zawsze macie możliwość do mnie zadzwonić i umówić się na prywatne zobaczenie, co tam u Was z detalami słychać, co się kroi, do czego zmierzacie i co należy zmienić albo przyspieszyć. A teraz patrzymy. Luty, marzec, waga. Waga. Moje dzióbki, bo ta Durisas tutaj przy tej Hagali to tak trochę nie podoba mi się już z przełożenia i przy domu. Mam wrażenie, że niektórym z Was po prostu, przepraszam, że to powiem, ale jednak powiem, odbija na zasadzie wielkiego strachu przed, albo przy tworzeniu domu, być może, że tu chodzi o partnera, którego poznałyście, z którym jesteście, z którym chcecie stworzyć dom i się potwornie boicie, że ktoś was, że tak powiem, z tej waszej strefy wpływów wysiuda. Jakaś trzecia osoba się tu pokazuje, czy tylko tak wymyślacie sobie? Zobaczmy, co jest dalej. <clears throat> Raz. No, czyli znowuż mam potwierdzenie tego, co powiedziałam. Pierwsza i podstawowa rzecz. Wagi, wagunie, wagusie, śliczne moje kochane. Proszę sobie zazdrość i zawiść i wszelkie lęki o, że tak powiem, perwersyjne zdrady i w ogóle różne inne rzeczy partnera schować gdzieś, nie wiem, idźcie na ogródek albo idźcie do sąsiada nielubionego na ogródek. Weźcie saperkę, wykopcie dół, zakopcie to wszystko i dajcie sobie święty spokój na razie. Na razie, tak mówię, zobaczmy, co jest dalej. <sighs> Mogą być jakieś boje, wojny, nie wiadomo co jeszcze. A dlaczego powiedziałam, żebyście poszli to zakopać? Dlatego, że wy się wykańczacie, niepotrzebnie zupełnie. Kochane, wasz stan ducha, dobry stan ducha, taki, który pozwala funkcjonować, który pozwala normalnie żyć, być zadowolonym, bez względu na wszystko, jest najważniejszy. Naprawdę żadna osoba nie jest tego warta, żeby samego siebie wykańczać i nakręcać. Natomiast jedna rzecz, która się tutaj pokazuje, mogą być jakieś boje, kłótnie w stałych związkach o strefy wpływów finansowych i wydatkowanie finansów na rzeczy, na które ktoś inny Prawie w ogóle nie łoży. Taka nierównowaga się tutaj pokazuje w tym wszystkim. Teraz tak, bardzo współczuję tym, u których partner miał jakiś wylew albo coś, co jest związane z jakimś porażeniem. I no faktycznie tu się pokazuje przynajmniej do lipca jakaś potwornie męcząca rekonwalescencja, a najprawdopodobniej jest to u jakichś partnerów, którzy, no nie wiem, albo mają bardzo dużo wpływów ziemskich, albo są tak beznadziejnie, bezdennie uparci i strasznie trudno ta rehabilitacja będzie szła, że tak powiem. Ale wszystko będzie dobrze, kochane, nie przejmujcie się. Tylko co wy się, te z was, które to przeżyły, bo wydaje mi się, że do 3 miesięcy wstecz mogły być takie numery świata. Natomiast jeżeli są jakieś sprawy dotyczące na przykład bardzo mocnych zawrotów głowy, naprawdę mdleń, różnych innych rzeczy, słuchajcie, ja was uprzedzam, bo październik, listopad, grudzień, odzwierciedlenie styczeń, luty, marzec, więc bardzo was proszę, żebyście za włosy i do lekarza tego jegomościa ciągnęły. Natomiast to, ile wy się urobicie po same pachy, ile wy się nagadacie, ile wy się namęczycie, natłumaczycie, namawiacie i w ogóle, żeby ten człowiek się wziął za siebie, żeby ten człowiek tą rehabilitację, żeby to wszystko zaczęło mieć ręce i nogi, to ja wam naprawdę współczuję. Współczuję wam. Ale okres do po lipcu, lipiec lub 3 miesiące do po lipca jest już w miarę fajnym okresem, gdzie generalnie można powiedzieć, że ktoś świetnie wraca do siebie i nie trzeba się tym martwić, jakby inaczej. To wiadomo, jeżeli ktoś tam z góry siebie odwoła, że tak powiem, i będzie chciał wrócić do domu, to na to nie mamy wpływu. Ja tu mówię o osobach, które faktycznie mają bardzo duże szanse, że tak powiem, i jest okej. Dom, znowuż dom. Przy domu pokazują się, ja mówię, to jest właśnie to, co z przełożenia od razu wyszło. Wago, proszę Cię, do tych z Was, które mają bujną wyobraźnię, które naprawdę mają tendencję do zazdrości, mają, po prostu to jest wkomponowane w ich jakby osobowość. Są takie składowe, których po prostu, no, są tacy ludzie. I to wcale nie dlatego, że oni są niedobrzy, niemili, niesympatyczni, nie wiem, krzywi, zieloni, czerwoni, żółci. To nie o to chodzi. Po prostu nieraz są takie osoby. To jest bardzo duży czynnik spowodowany, inaczej, wpływu na to, że ta zazdrość po prostu ujawnia się błyskawicznie na każdą jedną, że tak powiem, sytuację zagrożenia. To jest właśnie niska samoocena, to jest to takie, po pierwsze, niepewność siebie dla samego siebie.
Nie wiem, czy zrozumiecie. Tu trzeba popracować nad swoim spojrzeniem na siebie, nad docenieniem siebie, naprawdę nad takim fajnym zapytaniem, jakim jestem człowiekiem, bo przeważnie drugi człowiek za coś nas lubi, za coś nas kocha, za coś nas podziwia i tak dalej. No mało świętych chodzi po tej ziemi jeszcze, żeby od tak sobie bezwarunkowo po prostu. Bezwarunkowo najczęściej się kocha psa. Nie wiem, dlaczego to tak idzie, kota, rybki, no chociaż rybki może mniej, ale tak człowieka to jest naprawdę trudne. Może chodzi o komunikację. Może to tak ma być. Może mamy dopiero dojść do tej świętości. Nie wiem. Natomiast przeważnie za coś robimy. Z jakiegoś powodu. Odczuwamy tak, a nie inaczej. Ja bym chciała prosić Cię, Wago, żebyś Ty sama ze sobą, dobra, trudno, przed lustrem niech będzie. Albo jak możesz siebie sobie wyobrazić przed sobą, to tego lustra może nie używaj. Idź gdzieś do lasu. Nie wiem, może być grota solna, bo tam cieplej niż w tej chwili na dworze w Polsce, ale zadaj sobie pytanie, za co ty, jako waga, gdybyś siebie spotkała, co takiego fajnego jest w tobie? <laughs> Co byś w sobie podziwiała? Za co byś się doceniła? Za co byś na pewno chciała się przytulić? Co ci się w tobie cieleśnie najbardziej podoba? Co by było takiego fenomenalnego, na czym byś na pewno zawiesiła oko? Jakie umiejętności twoje by były czymś, za co można cię podziwiać? Albo co takiego jest w tobie, po prostu co byś pokochała ty, jako taka obca waga, gdybyś taką wagę spotkała. Chodzi mi o to, żebyś po prostu zobaczyła siebie, jak jesteś fenomenalnym człowiekiem. Żebyś siebie doceniła, żebyś zaczęła ze sobą pracować w ten sposób. Może fajnie by było, gdybyś sięgnęła po książkę Największy cud świata i zaraz po tym, żebyś sięgnęła po książkę Największy cud, Największy kupiec świata. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że to wszystko jest do wyrobienia. Jakby praca twoja nad tobą i z tobą jest od razu odzwierciedlona w ciągu 3 miesięcy, nie luty, marzec, ale 3 miesięcy, jako opanowanie wszelkich destrukcyjnych stanów, które są wywoływane ogromnym lękiem przed rozpadem czegoś, co dla ciebie jest bardzo istotne. Istotnym jest związek z drugą osobą. Istotnym jest to wszystko, co masz w głowie, jeżeli chodzi o budowanie tej relacji, o bezpieczeństwo w tej relacji. Kochane moje śliczne wagi, proszę Was, weźcie to pod uwagę. Tutaj zagrożenia, najwięcej jakby zagrożeń płynie od was samych. Macie tą zdolność jako powietrze Też tutaj może być to, że wy przegadujecie też bardzo dużo spraw i faktycznie jakby nadajecie energii, dodajecie temu, co mówicie, temu, co możecie się żalić, mówić o swoich lękach komuś, przegadywać pewne sprawy i tak dalej. I jakby jeszcze tym nadawać jakby paliwo, żeby to się stało bardziej materialne i żeby w końcu się stało. Nie róbcie tego. Sięgnijcie po książki. Kochane moje, tyle razy mówiłam o radykalnym wybaczaniu, o niebiańskiej przepowiedni, o dziesiątym wtajemniczeniu. Teraz Wam mówię o Og Mandino. To jest naprawdę fajny autor. To jest autor, który napisał książki, które naprawdę dużo zmieniają w człowieku, kiedy zostaną już przeczytane, kiedy to zostanie przyswojone. Proszę, zacznijcie o siebie dbać, bo jesteście w stanie same sobie spierdzielić, że tak powiem, sprawę przy związku. Natomiast jedna rzecz, która jest bezdyskusyjna i to nie podlega w ogóle żadnej dyskusji, jeżeli waga trafiła na jego mościa albo jego mościówę, która jest po prostu takim skąpym sukinsynem, że to się w głowie nie mieści, to to nie przetrwa. Nie ma na to najmniejszych szans. Luty, marzec, kwiecień to jest ten czas, gdzie wybuch, właściwie bomba atomowa to jest nic, bo wasza frustracja już sięgnie po prostu zenitu. Będziecie dyplomatyczne do tego czasu, będziecie starały się generalnie rzecz biorąc jakby tłumaczyć sobie pewne rzeczy, natomiast tego się nie da wytłumaczyć. Jeżeli ktoś nie ma w sobie pierwiastka dzielenia się, pierwiastka generalnie rzecz biorąc wymiany naturalnego prądu, który powinien być po prostu, to nigdy w życiu go nie nabędzie. Jeżeli taka menda społeczna, taki skąpy, pazerny sukinsyn jest sukinsynem, to już takim zostanie do końca życia. Naprawdę są tacy ludzie. Także wiej wago jak najszybciej, natomiast będziesz musiała sobie przeczekać, bo i tak dopiero po kwietniu, po 3 miesiącach od teraz, kiedy czytam to, pokazuje się jakby nowy wpływ, gdzie masz nową osobę na horyzoncie i to jest takie fajne partnerstwo, moje drogie, śliczne. Jeszcze jedna rzecz, te, które się rozstały w tym okresie 3 miesięcy do tyłu, czyli styczeń, grudzień albo listopad. Ja wam coś powiem, bardzo serdecznie, uprzejmie proszę o jedną rzecz, nie wchodzić do tej samej wody. Nie wchodzić do tej samej wody, tutaj mogą być, niektóre z Was mogą przeżywać taki dziwny moment w swoim życiu, gdzie mogą być na wszelkie możliwe sposoby po prostu napadane, szantażowane, wypisywaniem, dzwonieniem, masakra po prostu jakaś. I szczerze powiedziawszy, To się może nasilić przy okresie marca. To się może nasilić przy okresie marca. Nie złamcie się. Nie złamcie się, nie warto. Naprawdę nie warto. Poczekajcie do tego maja i rozpostrzyjcie te swoje skrzydła i wtedy się pojawi faktycznie ktoś wart uwagi. Jest taka fajna postać, gdzie będzie dużo śmiechu, będzie dużo zadowolenia i przy tej takiej spontaniczności, takiej <clears throat> normalności ty rozkwitniesz. Po prostu będzie więcej przestrzeni dlatego, żebyś była naturalna, wago, żebyś się już przestała martwić przede wszystkim. Które z Was biorą jakieś środki nasenne, pacyfikują, bo układ nerwowy, nie podobają mi się, misie są w lesie, ja wiem, ale o to chodzi, że tutaj karty pokazują jakby niespecjalnie pomocny tryb leczenia i to jest coś, co jest związane albo z psychologią, albo z psychiatrią, albo z czymś, co jest w każdym razie też neurologiczne. Bardzo ważna rzecz dla tych z Was, które biorą od jakichś 3 miesięcy jakieś, nie wiem, psychotropy, jakieś tego typu rzeczy. Ja mówię wprost, to albo nie działa, albo jest coś nie tak, to nie są dla Was, że tak powiem, leki. Ogólnie takie leki powinno się wypieprzyć do śmietnika i nigdy w życiu tego nie używać. To jest moje prywatne zdanie, jak się ktoś z tym nie zgadza, to niech idzie, założy swój kanał YouTube i tam napisze, że się z tym nie zgadza, co ja powiedziałam, dobra? Natomiast to może powodować bardzo dużą zmianę Twojej osobowości ze względu na to, że są tutaj jakieś wpływy obce. I to nie to, że siadł ci na barana na przykład Kaziu, tylko mogło po prostu ten stan takiego dziwnego zaćmienia, takiego nienaturalnego niby wyciszania i tak dalej jest połączony z czymś, co się przywlokło. I tutaj naprawdę, jeżeli któryś z Was mają takie sytuacje, że przy wyciszaniu, przy spaniu włącza im się jakaś taka lampka, włącza im się jakieś takie myślenie, że Boże, ktoś tu jest, albo coś przy mnie jest i w ogóle istnieje taka możliwość. Dlatego mówię, odstawić tego typu leki, iść gdzieś, gdzie może homeopatycznie wyprowadzą Was generalnie rzecz biorąc, bo podejrzewam, że to jest dla tych wag, które mają problemy na przykład z zasypianiem, problemy generalnie rzecz biorąc ze stanami lękowymi, ale to jest bardzo połączone właśnie ze spaniem i tak dalej. Zmienić metodę leczenia. Jeżeli już mówimy w ogóle o leczeniu. Najpierw trzeba by było po prostu usunąć źródło lęków, prawda?
A dla niektórych jest to jego osobisty partner, który nie ma absolutnie czasu, ochoty ani zamiaru zmieniać czegokolwiek w pracy. W pracy bardzo ładne porozumienie międzyludzkie, w pracy bardzo ładne nowe propozycje, nowe projekty, podpisywanie umów, fajne generalnie rzecz biorąc mogą być. Tutaj w ogóle macie przepiękną runę, naprawdę przepiękną runę dla tych wszystkich z Was wagi, które piszą na przykład, mają pracę, która informuje na przykład kogoś o czymś, którzy są wykładowcami, którzy są na przykład no właśnie mówcami, którzy są coachami, którzy są psychologami na przykład, tak, wróżkami i tak dalej. Tutaj macie bardzo ładną kartę, generalnie rzecz biorąc, na przynajmniej luty się pokazuje jak taki fajny, płodny czas. Do piątego miesiąca na pewno będzie, to znaczy na pewno Kopernik nie żyje, ale akurat dla tych, dla których ja ściągnęłam wiadomości, pokazują karty, że będzie to bardzo płodny, fajny okres, gdzie można się nawet starać o zmianę pracy i mało tego, może się tak zdarzyć, że właśnie te z Was, które już dłuższy okres czasu chciały zmienić stanowisko, chciały zmienić w ogóle miejsce, firmę generalnie rzecz biorąc, no w tym okresie może im się to udać. Z takim odgórnym błogosławieństwem, taka faktycznie przyświecająca, fajna energia pomocna, tak? Poza tym te z Was, które zakończyły jakiś dłuższy proces nauki, dłuższy proces szkoleń, jakby mają w ręku dokument, który był im bardzo potrzebny do tego, żeby jakby przejść na wyższy szczebel kariery zawodowej. Jeżeli są jeszcze przed jakimś takim momentem, gdzie zdają ostatnie takie są to jeszcze podrygi, jeszcze jeden, dwa egzaminy, jeszcze coś, to wszystko będzie zaliczone, wszystko ładnie będzie zrobione, to wszystko będzie pokazane, jest pokazane jako sukces generalnie rzecz biorąc i fajna taka energia. To jak się spełniamy zawodowo, jak są pieniądze, jak jest, no żyjemy na ziemi, bo poczucie bezpieczeństwa materialnego to i jest chłonniejsza głowa, chłonniejsza, nie? Taka na inne, fajne, te subtelniejsze sytuacje. Dobra, zobaczmy. No właśnie, jeżeli jakiś delikwent z rodziny będzie życzył Państwu, proszę wago, sprzedaj tą pamiątkę, sprzedaj to generalnie rzecz biorąc. To są jakieś bardzo drogocenne rzeczy, co do których będzie namowa, żeby je sprzedać przez kogoś, kto jest, widzicie, bardzo dużo jest kart przy Was takiej i pozorności, i skąpstwa. Weźcie się rozejrzyjcie, czy to Wy nie jesteście takimi osobami, które strasznie do siebie, dobra? I czy I czy to na przykład wy nie jesteście osobami, które, a właściwie to temu damy, tamtemu damy, a temu też damy, a dlaczego nie? I z tej drugiej strony pojawiają się osoby albo zaczynają się zmieniać osoby dotychczas niby w porządku na osoby właśnie skąpe, żeby zrównoważyć to wasze rozdawnictwo, że tak powiem. To od rozdawnictwa to jest, z tego co wiem, jeden bliźniak w naszym społeczeństwie, a reszta to raczej nie za koniecznie, nie? <laughs> Także na to zwróć uwagę, proszę Cię bardzo serdecznie. Zobaczmy, co tutaj jeszcze dla Was, kochane moje. Jakieś kontrakty zostały zerwane. A, emocjonalne kontrakty. No, te, które dzielą teraz majątki, albo właśnie się rozpoczął proces, że tak powiem, dzielenia majątku, domu przede wszystkim, tutaj dom mi się jakiś pokazuje i może być to małe przedsiębiorstwo takie rodzinne, które zostaje dzielone ze względu na inaczej, jeszcze jedna rzecz, może to być sytuacja, gdzie waga akurat, waga jest za granicą, spadek jest albo jakaś tam nieruchomość, czy jakiś tam interes jest na przykład w pierwotnym kraju, załóżmy, że jesteście no, Polakami, no to w Polsce, no nie? I jedna osoba z rodziny, z którą się trzeba podzielić, czy tam dwie, czy trzy są w Polsce, a ty jesteś za granicą. Bardzo ważna rzecz, to do lipca, lipiec generalnie rzecz biorąc ma być rozwiązane, jakby pokończone, dogadane, a przynajmniej, chyba że od lipca tamtego roku to się ciągnie cały czas, jeśli nie można dogadać z rodziną, ale tak, do lipca generalnie rzecz biorąc poczekać, jeżeli chodzi o sprzedaż czegokolwiek. Nie wiem dlaczego, bo na przykład u innych znaków, z drugiej strony wiadomo, to są inne wpływy, ale o co chodzi? Poczekać i sprzedać około generalnie rzecz biorąc po lipcu, a do grudnia tego roku 2020. I to pójdzie, to wszystko będzie ok. No, zwycięstwo, fajne pieniążki. Dobrze jest, fajnie. No dobra. I ostatnie rozdanie, bo coś tu się przewlokło, jakieś myśli, ale nie jestem do końca przekonana. Wiecie co? Widzę, że niektórym z Was się udało wyjść z takich porąbanych, toksycznych, chorych, walniętych, nienormalnych wręcz relacji, związków, które po prostu są jakieś Nieważne, zostawmy to. I teraz tak, dla tych z Was, które już mają swoje jakieś miejsce, tak jak w pudełeczku, są w fajnym miejscu, które lubią, mieszkają, nie wiem, może się przeprowadziły od kogoś i weszły do nowego mieszkania albo do swojego starego mieszkania, ale na nowo urządzają je, chcą odetchnąć sobie i to się dzieje generalnie rzecz biorąc mniej więcej na przełomie grudnia, stycznia i są już w tym miejscu. To bardzo ważna rzecz, która jest istotna, jeżeli w tej chwili się pokazał partner, nowa osoba, jeżeli faktycznie, generalnie rzecz biorąc, bo karty nakazują Wam działać, do barana działać. Czyli jeżeli już stworzyłeś warunki albo przeszedłeś warunki, które są dla Ciebie bezpieczne, jesteś w miejscu, które faktycznie pracuje dla Ciebie energetycznie, zbierasz siły, zaczynasz wypoczywać, śpisz to śpisz, praca Cię bawi, cieszy, nie wracasz do domu i nie masz awantur, nie masz na przykład chorych sytuacji, cichych dni, pretensji, różnych innych rzeczy. Jeżeli to już jest stworzone jakby, to jest taka podwalina do tego, że teraz no może się coś zdarzyć. I wago, zdarzy się. Bądź otwarta, bo jakby do końca barana jest pokazana nowa postać, z którą będzie naprawdę fenomenalny związek. Proszę tylko o jedną rzecz, żebyś poprzez swoje stare programy albo programy kogoś, kto cię nimi nabijał cały czas, że właściwie to wszystko jest na sprzedaż. Wszystko. Od, nie wiem, rzeczy po emocje, po uczucia, po ciało, po i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, żebyś ty poprzez te programy, którymi ktoś cię, nie wiem, jakby skażał, być może, że w byłym związku, żebyś ty w ten sposób nie podszedł do tej nowej znajomości, żebyś ty jej właśnie, żebyś ty jej nie skaził tymi programami. Pilnuj się, zacznij pracować nad taką carte blanche, nad takim byciem czystą kartką, kompletnie niezapisaną, którą może ta nowa osoba zapisywać i to z takim pełnym zaufaniem, bo to są przepiękne karty, które mówią naprawdę o fajnej relacji, bardzo dużej przyjaźni, możliwości poruszania się. Będzie bardzo dużo, że tak powiem, wyjazdów, bardzo dużo przemieszczania się. Być może to będzie osoba po prostu z jakiegoś innego miejsca zamieszkania i fajnie to jakby wejdziesz na nowy etap w ogóle funkcjonowania. Ja mówię do tych wag, do których to dokładnie jest skierowane. Wy będziecie wiedziały, każda z Was bardzo dobrze wie, który wątek jest dla kogo. Natomiast to jest taka wesoła, dobra znajomość. To nie jest znajomość, która w jakikolwiek sposób przyniesie cierpienie, czy smutek, czy konieczność zastanawiania się nad tysiącem rzeczy. Absolutnie nie. Także proszę tutaj, jeżeli tylko przygotowałaś sobie to gniazdko. Wago to jest bardzo ważna podwalina pod tą nową znajomość, bo jakby masz być kompatybilna, masz być w zdrowych, fajnych energiach, bo wtedy jakby Z zewnątrz tak samo przyjdzie fajna, zdrowa energia. I nie daj się zwieść. Żadnych powrotów. Żadnych, absolutnie ani jednego powrotu. Dobra, buziaki Wam daję, kochane moje śliczne. Wszystkiego najlepszego. Jak komuś tam czegoś nie dopowiedziałam, oczywiście prywatnie możecie do mnie dzwonić i się umawiać, a ja Wam, no co, przesyłam buziaczki i życzę Wam fajnego lutego, fajnego marca i w ogóle fajnego życia. Buźka, pa!